Wrogi liberator nad nami. Do liberatorów lepiej nie podchodzić od tyłka, tylko od góry najlepiej. Cholera, nie miałem też przeładowanego. Zaraz mnie tutaj ściągną, bo jak widzicie po prawej stronie mój pojazd jest naprawdę na niskim poziomie zdrowia, ale po to się właśnie bierze technika, mechanika, kiedy się kieruje moskitami, żeby móc w dowolnym momencie gdzieś spokojnie sobie wylądować i naprawić, a nie liczyć na ewentualną pomoc innych. Tutaj na tym punkcie cały czas się ci panowie kręcą, nie chcą go sobie odpuścić. Już jest dwóch na tym B. Są też nasi. O.
Just saw an enemy medic.
A medyk, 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 dobra. Kurde, to chyba mamy do czynienia tutaj z Maxem przeciwlotniczym, tak mi się wydaje. O kurde, liberator. Z nimi lepiej nie zadzierać, jak już mówiłem. Dobra, spróbujemy się tak nawrócić.
Visual on a hostile engineer.
Tutaj ich trochę pocisnąć, ale jak widzicie niezbyt mi to wychodzi, a w tej chwili już mój pojazd jest na bardzo małym stanie zdrowia. Nie, wolę jednak lądować trochę inaczej. Dobra, wylądujemy sobie na tej platformie. To chyba jednak nie będzie odcinek o Maxie <laughs> jako takim. <laughs> Ale słuchajcie, można też trochę polatać. Klasę Maxa wyjaśniłem i opisałem. Nie ma trochę gameplayu z tego, niestety. Ale jak widzicie, nie mogłem niestety klasę Maxa samodzielnie tutaj pocisnąć. Dobra, przeładujemy i spróbujemy podlecieć do tych panów od góry. Właśnie w ten sposób. Oni tam są. Tylko jeszcze ich nie widzę. Tutaj zasięg tej... <clears throat> Oj, rozpieprzył się jeden. Zasięg tej infrawizji nie jest za daleki. Ten punkt jest przejmowany przez nowy konglomerat, więc zdołali go utrzymać.
No, polujemy tutaj. Tam był ktoś, ale trochę za daleko. No i tutaj są. Nakręcą się cały czas. Widzicie <clears throat> tam infrawizja, bo to jest infrawizja, nie noktowizja. To jest dosyć przydatne urządzonko. Oczywiście trochę hajsiku to kosztuje w certach, w punktach certyfikacji. Dobra, ja tutaj gdzieś widzę na minimapie wrogi pojazd, który do mnie nawala właśnie. Niebezpieczny jest tutaj. O kurde. Chcę mnie zrzucić z ogona. To mi się nie uda w tej chwili. Ale ja na szczęście mam tutaj specjalne działo przeciwlotnicze, więc on mnie nie zdejmie ze swojego podstawowego tak szybko. O kurna, wyskoczył i jak to się mówi, nie zdezintegrował, tylko... Kurna, gdzie ja jestem w ogóle w tej chwili? Zgubiłem orientację, dobra. I zdekonstruował swoją maszynę. Znowu nie wiem, co we mnie nawala i skąd. Możliwe, że to jakieś działo przeciwlotnicze. Nie, bardzo, bardzo, bardzo nieskutecznie tutaj pocisnąłem. Można powiedzieć nawet, że nie pocisnąłem. Dobra, zatytułuję ten chyba odcinek Moskit łamany na Maxa, czy coś takiego. Wow. Nie chcemy amunicji, ale chcemy się też delikatnie naprawić. Dobra. Więc oni po prostu strzelają ze swojego punktu odrodzenia, my próbujemy ich tam pocisnąć, ale nie jestem doskonałym pilotem, jak zresztą widzicie. Moskity to naprawdę bardzo fajna zabawka. Każda frakcja posiada odpowiednie dla siebie samoloty. Nie używałem przyspieszenia. Frakcja Terran Moskity, frakcja Vanu posiada kosy, a New Conglomerate nie mam zielonego pojęcia, jak się nazywają te ich zabaweczki. Teraz zobaczymy. Tutaj jakiś technik to naprawia.
Visual on a hostile engineer.
Dobra, ale zdjęliśmy tego technika. Odlatujemy trochę. Mam tutaj flary, oczywiście. Dobra. To była bardzo niebezpieczna akcja w moim wykonaniu. Leciałem wprost na działo przeciwlotnicze, które we mnie strzelało. Tak się nie robi. <laughs> Powinienem z powrotem bezpiecznie wycofać do bazy, no ale to daje mi po prostu szansę na to, żeby trochę pograć Maxem. Bierzemy sobie klasę Heavy Assault i zobaczymy, jaka jest sytuacja na polu walki. Okej, chyba jednak weźmiemy ponownie Maxa przeciwlotniczego. Już możemy sobie nim pograć. I pięknie. Jak widzicie, jak szybko idzie mi rozwalanie wrogiego lotnictwa. Oczywiście to są tylko, powiedzmy, podstawowe jednostki latające, natomiast już z liberatorami Galaxy oczywiście idzie gorzej, ale no liberatory są naprawdę pain in the ass, ale podstawowe jednostki latające, te szybkie, zwrotne myśliwce również potrafią bardzo nabrudzić w szeregach, szczególnie właśnie z tymi rakietami, które są tak zwane high explosives, specjalnie na drugą piechotę. Dobra, słyszę jakieś latadło. Się rozwaliło niestety. I widzę czołg na drodze. Północ, południowy wschód. Jest lightning na południowym wschodzie na Rockslide Outlook. Jakaś walka tam się toczy.
Spotted a hostile engineer.
O fuck. Idą żołnierze wroga od południowego wschodu. Nie wiem, co to mnie walnęło. Niestety nie mogę się tutaj naprawić w ten sposób, że na przykład zmienię siebie na, nie wiem, klasę inżyniera, a potem na klasę właśnie Maxa.
Dawaj na Amp Station. Redeploya 4 C za free.
Dobra, my sobie tego redeploya na razie podarujemy, jako że zostało nam jeszcze 5 minut gameplayu. Poczekamy raczej na wrogie myśliwce. Ja wam naprawdę bardzo chętnie bym pokazał gameplay z Maxem przeciwpiechotnym, ale to tylko na Biolabie. Akurat w tej chwili żadnego Biolaba nie bronimy i bronić pewnie w najbliższym czasie nie będziemy.
Natomiast tutaj na pewno kręcą się jakieś pojazdy jakieś samoloty, latawce i takie inne, a poza tym widzę, że tam tą drogą nadal uparcie podążają żołnierze wroga. Pozostaje mi chyba zmienić się na klasę Heavy Assaulta i trochę zrobić tam z nimi porządek. To będzie chyba jedyne sensowne wyjście aktualnie. A Maxa ja wam na pewno jeszcze pokażę. Nie raz, nie dwa. Dobra, jesteśmy Heavy Assaultem, jedną z moich ulubionych klas, chociaż ostatnio stał się nią... Tak, dobra. O ja, oberwał. Chociaż ostatnio stał się nią medyk. Wydaje mi się, że tam... No właśnie, właśnie. A Jezu, jeszcze mam strasznie mało, dosyć mało życia. Dobra, pozdejmujemy to. Medyk go naprawia.
Eyes on an enemy lightning.
Ja. Rozwaliliśmy tego Lightninga. O jest, sunderer. Ojej. Zobaczymy, czy jest naprawiany. Nie wygląda na to. Zresztą jak o właśnie, jest naprawiany. I tam jest snajper. Albo i ktoś inny. My jesteśmy trochę na resztce zdrowia. Teraz pokażę wam pewną taką sztuczkę, którą warto stosować, jeżeli nie ma wokół was medyka, a niedaleko jest... O kurna. Nie wiem, czy w ogóle będę miał czas. Po prostu trzeba pójść do terminalu. Po prostu trzeba pójść do terminalu, odrodzić się jako medyk, uleczyć się i odrodzić się jako klasa, którą będziecie grali. Oczywiście możecie grać też i medykiem. No trudno, rozwalili mnie i zdeployujemy się na tym wokół Camp Station w takim razie, żeby zgarnąć punkty certyfikacji. 4 punkty certyfikacji za free. Pamiętajcie, 250 punktów doświadczenia to jest jeden punkt certyfikacji, więc jeżeli przejmujemy taką dużą bazę jak Amp Station i dostajemy za nią 1000 punktów doświadczenia, to będziemy mieli 4 punkty certyfikacji, ale widzę, że jej nie przejmujemy tak naprawdę zbytnio. Tylko jeden żołnierz od nas jest na punkcie, a punkt jest nadal dobrze broniony. Lightning? Żebyśmy mieli złapać. Za długo się przymierzałem do tego. Dobra, wchodzimy na punkt. Tutaj raz złapałem takiego fajnego buga, gdzie ja stałem pod, powiedzmy, pod powierzchnią, i mogłem strzelać do przeciwników,
Enemy engineer in the area.
którzy mnie nie widzieli.
Mam nawet to nagrane. Może wam pokażę, jak będziecie chcieli. Zrobię taki krótki filmik. Chciałem zgłosić to Sony Online, żeby naprawili, ale jakoś nie zrenderowałem tego i nie włożyłem na mój kanał.
Generator destroyed.
Dobra, tutaj byśmy mogli pograć Maxem przeciwpiechotnym, ale nie widzę żadnego Sundera z naszej strony, więc nie możemy zmienić klasy zbytnio.
SCU compromised.
Nasi przeciwnicy chyba tutaj wciąż wychodzą. Właśnie to jest Max, który ma na lewej ręce miniguna, a na prawym wyrzutnię przeciwpancerną, wyrzutnię rakiet.
Generator repaired.
Można uznać, że jest to taki Max mieszany przeciwpiechotno-przeciwpancerny, ale szczerze mówiąc dosyć skuteczna ta wyrzutnia rakiet jest przeciw piechocie. No, wstaniesz? Wstaniesz, ziom. Dobra, i dwóch na moim koncie. Przez tą barierę nie można przechodzić. Znaczy można przechodzić, ale nie można strzelać.
SCU destroyed.
Staniemy sobie tutaj. Pociśniemy tego pana. Ale trzęsie, ale trzęsie. Nie, nie zdołaliśmy go zdjąć. Teraz już chyba wrogowie nie będą mogli przez tę barierę przechodzić, bo jest już nasza.
Got a hostile Max in the area.
Oj, szkoda, szkoda, wielka szkoda. No cóż, trudno, mój licznik już mi pika, także skończyć czas jest ten gameplay. Gameplay powinien być o Maxie, ale był Max, Mosquito i trochę Heavy Assaulta.
SCU repaired.
Wybaczcie mi, ale Max jest bardzo sytuacyjny i nie można nim latać wszędzie i zawsze.
Generator compromised.
A wam dziękuję bardzo za to, że byliście ze mną do końca. Do zobaczenia na polu walki. Nie, to było. Do zobaczenia na polu walki, trzymajcie się, hej hej!